Hejka kochani, z tej strony Ola i witam Was w dziewiątym odcinku z MSP. Dzisiaj koleżanka załatwi mi całą listę. Może już załatwiła, nie wiem. Zobaczymy. Jeszcze. Jest, załatwiła wszystko. Załatwiła wszystko. Boże, pozdrawiam, pozdrawiam bardzo. No, to jest lolista, bo ja to stworzyłam. Angelika 2088. Jest super. Myślę, że nagrywam. Nagrywam. Kto powie hej ty? Cała lista LOL. Dobra. Żebyś miał ucieszoną buźkę. Szczęśliwą. Super. Bardzo Ci pozdrawiam i ja miałam Ci dawać... Tak, miałam Ci dawać autografy. Więc tak się wymieniłyśmy. O, lol. O, jak słodko wyglądał. Hej ty. Pozdrawiam Nati 10 20 01. Pozdrawiam. O, dobra. I też pozdrawiam. O Boże, jeszcze raz otworzę. <laughs> Takie głupie. Dobra, piórka, piórka są, piórka, jest git. Hej, ty. Pozdrawiam znowu tą samą osobę, co mi dała listę, czyli Angelinka 2088. Pozdrawiam. Tak się nie rzucali ciągle. Pozdrawiam, o nie. Hej ty. Hejka, ty. Boże, Boże. Pozdrawiam Truskawka 1 Miód. Pozdrawiam. Jezus, co wy tak nagle? Wszyscy hej ty, hej ty. <laughs> Dobra. Kolejny prezencik. Tu, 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 buciki. Dobrze, że sobie dodałam, bo miałam tak mało w liście życzeń. O, ok, jaki kanał. Dobra, ja jej napiszę. Dobra, tak muszę pisać, bo nie będą wiedzieli. Okej, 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 spoko jest. Jaki au. Co to au? What is this?
Dobra. Jej, to będą teraz słodkie rzeczy. O kurde.
Ola, ale nie.
Okej, miałam ZW. Okej, okej, okej. <laughs> O Jezu, to <laughs> będzie teraz takie słodkie. No. Gdzie to? Dobra. Kotki, kotki.
Ola, ogóreczki.
Jej, memow. Słodziak. Memow jest słodziak. <laughs> I buciki? Nie, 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 a no tak. Więc bardzo dziękuję za całą listę życzeń. Całą mi wykupiła. Nic nie mam. <laughs> Więc bardzo dziękuję. Okej, przebierzemy się. Bo po prostu... <laughs> Kurde, się tak jaram listą. Nie musiałam sobie w ogóle nic kupować. <laughs> Takie heszki. Dobra. Co tu założyć? Goła jestem. O matko, goła, goła. Jestem goła i wesoła. Dobra, założę memowka. Tu, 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 tu. Słuchałam takiej sobie piosenki, teraz tak robię. Tu, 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 tu. No co, ona była fajna. Hui, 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 hui. Tak wyglądam, tak wyglądam. Ale wszyscy się rzucili, wszyscy teraz się rzucili. Hej i ty, hej i ty. No wcześniej się rzucili, wcześniej się rzucili i mówili hej i ty. Pip. Wiem, nie umiem się wysłowić. Nie umiem języka polskiego. Więc kochani, to już wszystko wam chciałam powiedzieć, bo tak zaczęłam nagrywać i już jest lista, więc super. No tak zaczęłam nagrywać i po prostu dała mi listę. Więc bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. I bardzo pozdrawiam. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. I właśnie, nie proście jej, żeby wam dawała listę, bo nie wiem, ona mi tak z chęcią dała, jej zrobiłam luczka, pomagam jej w levelkach itd. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!